Cześć, witajcie, ja jestem Bartek, a to jest kanał Rowerowe Wyprawy. Kanał poświęcony szeroko rozumianej turystyce rowerowej, więc jeżeli turystyka, wycieczki, rowery, te tematy są Ci bliskie, to koniecznie zostań, zasubskrybuj i bądź na bieżąco. Dzisiaj zaczynamy pracę nad Giantem Cold Rock, więc bez zbędnego gadania przechodzimy do demontażu. Zapraszam. Na początek narzędzia, jakich będziemy potrzebować, żeby zdemontować ten rower. Po pierwsze, najbardziej popularny klucz imbusowy numer pięć. Następnie zwykły klucz e, nastawny, młoteczek, jakby była potrzeba, klucz do suportu, do wykręcania suportu. Eee, co tutaj dalej mamy? Obcążki do obcinania linek. Eee, zestaw do odkręcenia sterów. Tak. Eee, klucz imbusowy duży. Nie wiem, jaki to jest numer do wykręcenia e, śrub w korbie. Oczywiście ściągacz do łańcucha, czy rozkuwacz do łańcucha. Ściągacz do korb i śrubokręcik, którym będziemy wybijać miski sterowe. Tyle. Zanim zaczniemy, jeszcze szybki rzut oka, ponieważ na poprzednim materiale nie było dobrze widać wszystkich tutaj wspaniałych feature'ów stanu tego roweru, więc tak pokrótce Wam go pokażę. Idąc od przodu, już niestety nie ma pajęczynki, była piękna pajęczynka. Kółeczka, jak widać, jeszcze się kręcą. Merlin jak zwykle musi być w centrum uwagi. Jeżeli chodzi o klamki hamulcowe, mają lekkie luzy, ale manetki o dziwo, słuchajcie, działa, działają, natomiast ich nie będzie. No i jeżeli chodzi o napęd, to tu mamy piękne rzeczy. Zobaczcie, jak to wszystko jest ślicznie ubłocone. <laughs> Ten napęd naprawdę dawno nie widział czyszczenia, ale to wszystko idzie out. Oczywiście tutaj troszeczkę felgi zabrudzone, ale kto by się tam przejmował takimi detalami. Także tak, moi drodzy, wygląda stan Gianta. No i co? Zaczynamy demontaż.
No moi drodzy, postęp prac myślę, że jest widoczny. E, rama już jest zdemontowana, wszystko zostało zdjęte, łącznie ze sterami, które nie chciały się poddać na początku, ale skapitulowały i się poddały. Teraz cała rama idzie do gruntownego mycia. Tutaj mamy do poodklejania jeszcze takie elementy, e, jak właśnie osłonki, jak jakieś nalepki. To wszystko jest pod lakierem, więc tego nie ruszamy. Także gruntownie czyścimy teraz wszystko i widzimy się za chwilę. I uwaga, będzie magia. Raz, dwa, trzy. Tadam! Niespodzianka, jest magia, jest magia. Moi drodzy, rama jest już gotowa do złożenia. Została bardzo gruntownie oczyszczona, wszystko zostało odtłuszczone. Gdzieniegdzie trzeba było y, przeszlifować delikatnie papierem ściernym miejsca, które, e, no, które tego wymagały. No i całość została pomalowana. A czymże pomalowana? Ano tym, co mówiłem wcześniej w materiale, że prawdopodobnie będzie, czyli poszliśmy w Plastidipa, czarny jako podkład, zielono-niebieski kameleon jako kolor główny i do tego jeszcze, żeby nie było tak łatwo, trochę nabłyszczacza. Także moi drodzy, e, pokażę Wam teraz z bliska ramę, jak wygląda, jak wyszła. No i przejdziemy do podsumowania. Tak wygląda rama z bliska. Jak widzicie, patrząc na nią od frontu, mamy ładną zieleń. Kiedy spojrzymy na nią pod kątem, ta zieleń zaczyna się transformować na bardzo ładny niebieski. Eee, kilka informacji technicznych na temat samego malowania. Jak widzicie, no, moim zdaniem wyszło całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że lakiernikiem zawodowym nie jestem, to udało mi się w miarę fajnie równo tą powłokę położyć. Natomiast jeżeli macie w waszych ramach, a chcielibyście użyć Plastidipu, takie wgniotki, to one również będą widoczne po nałożeniu lakieru, po nałożeniu tej gumy. Także tutaj przestrzegam wszelkie takie historie, gdzie macie po prostu no, jakieś widoczne nierówności na ramie, one będą widoczne, tego niestety nie wypełnicie. Natomiast pozostałe ryski drobne, które udało mi się, znaczy udało mi się, które wcześniej po prostu delikatnie drobnym papierem ściernym przeszlifowałem, żeby je wygładzić, zmatowić. Bardzo fajnie tutaj plastidip pokrył. Wybaczcie, że nie nagrywałem samego procesu malowania, ale ponieważ musiałem to nagrywać tutaj, w sensie nagrywać, malować tutaj, e, no nie chciałem tego robić ze względu na to, że wszędzie to były folie i po prostu obawiałem się, że jakość obrazu <laughs> będzie niesatysfakcjonująca, bo było trochę odkurzu tu i ówdzie. Oczywiście, jak widzicie, reszta mieszkania ma się dobrze, nic się tutaj nie wydarzyło. Farba nie jest, nie jest taką farbą, która zrujnuje wam, zrujnuje wam pomieszczenie, więc spokojnie, jeżeli chcecie robić to w domu, proszę bardzo. Pamiętajcie tylko o zabezpieczeniu folią wszystkich rzeczy dookoła. Ile trwał sam proces? Jeden dzień.
Jeden dzień e, tak naprawdę w zupełności wystarcza. Ja to rozbiłem sobie na dwa. Pierwszego dnia robiłem sam, sam widelec, żeby w razie jakbym zrobił jakieś błędy, łatwo będzie mi poprawić po prostu to na widelcu niż potem na całej ramie. Ale tak naprawdę w zupełności w, w ciągu jednego dnia można to zrobić. O szczegółach powiem Wam za chwilkę. Tutaj chciałem Wam po prostu pokazać z bliska, jak to wyszło. Bardzo fajnie, moim zdaniem plastidip wypełnił tutaj wszystkie jakieś drobne ryski. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z efektu. Kolor również mi się podoba. Oczywiście nie ustrzegłem się różnych wtop, tak jak w tym miejscu, nie wiem, czy to jest widoczne, ale tutaj miałem zaciek. Udało mi się go na szczęście poprzez nałożenie kilku dodatkowych warstw zniwelować tak, że nie jest widoczny. A tak to wszystkie miejsca na y, śrubki zostawiłem pootwierane. Tutaj zapomniałem o zaślepkach, więc zostały. Natomiast ten element wyjąłem. Tutaj, jeżeli chodzi o mufę suportu, również zostawiłem otwartą. Po nakręceniu, po nakręceniu wkładu suportu tak naprawdę to nie będzie widoczne, a moim zdaniem wygląda to estetyczniej. E, najwięcej problemów, czy takich upierdliwych historii było z tymi prowadnicami do, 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 do linek, do przewodów, więc to jest takie najbardziej upierdliwe, jeżeli tak to mogę nazwać. Także moi drodzy, tak wygląda rama z bliska. Oczywiście, jak widzicie, są już nowe miski sterowe, bo to nabiłem wcześniej i okleiłem je, co tutaj nawet widać w tym miejscu, e, gdzieś, nie gdzieś przebija oryginalny kolor, natomiast to jest praktycznie niewidoczne z odległości pół metra, więc, e, więc tak, celowo założyłem wcześniej miski, ponieważ nie chciałem wprasowywać ich już na położonego plastidipa. Także tak wygląda. Przechodzimy do podsumowania. Podsumowując całą historię z przemalowywaniem tejże ramy, jeżeli zapytacie mnie, ile poszło na to puszek, odpowiadam tyle. Pięć, a właściwie niecałe pięć, już Wam tłumaczę. Na początek poszedł plastidip czarny, czarny mat, to jest jako baza pod kameleony. I tutaj poszło w sumie e, pięć warstw. Jedna taka pół na pół, transparentna, żeby tylko jak gdyby przygotować powierzchnię do tego, że, że będziemy kładli większe, grubsze warstwy plastidipu. No i następne cztery to już takie grubsze warstwy, mokre warstwy tak zwane, czyli takie, żeby pokryć dość dobrze całą powierzchnię, ale oczywiście nie tak mokre, żeby robiły się zacieki, więc tutaj trzeba sobie to wycyrklować. Nie jest to nic skomplikowanego, więc, więc tak, cztery warstwy czarnego, czarnego matu. No i jeżeli chodzi o kameleona, to tutaj Też nałożyłem cztery warstwy, jedną taką na początek niezbyt grubą, chociaż mogłem tak naprawdę z tego, co potem doczytałem gdzieś tam w sieci, to mogłem spokojnie już na tą bazę czarną po prostu położyć tak, jak kładłem ostatnie czarny, czyli po prostu grubiej, tak zwana warstwa na mokro, tak żeby się ładnie błyszczała, świeciła, czyli żeby była jedną, jak gdyby jednolitą, mokrą warstwą, natomiast żeby nie doprowadzać również do zacieku, więc trzeba było znaleźć ten taki balans. E, więc takich warstw nałożyłem w sumie cztery. cztery albo pięć, nawet już teraz nie pamiętam, bo tak naprawdę jeszcze potem poprawiałem, poprawiałem troszeczkę w miejscach, które tego wymagały, bo jak widzicie, rama kiedy była tak założona, no nie mogłem jej obracać sobie od tak, bo nie chciałem, żeby gdzieś ją przypadkiem dotknąć. Więc tak naprawdę wszystko robiłem w tej jednej pozycji. No i następnego dnia, kiedy zobaczyłem po prostu jak ona przeschła, jak mogłem ją obrócić, tam gdzie trzeba było, jeszcze po prostu poprawiłem. Więc trzy cztery warstwy też kameleona. No i jeżeli chodzi o nabłyszczacz, tak samo ze trzy warstwy takie grubsze tego nałożyłem. Więc razem mamy osiem dziesięć warstw, więc naprawdę całkiem sporo. No i teraz jeżeli chodzi o wydajność, to, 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 to tak. Czarny plastidip jeden jest pusty całkowicie. Drugiego jeszcze trochę zostało, więc powiedzmy półtorej puszki na taką ramę mniej więcej czarnego plastidipu. Podobnie sytuacja ma się z kameleonem, bo to jest puste, to nawet słychać, a to jest jeszcze powiedzmy też w połowie, w połowie pełne, chociaż tutaj pewnie zostało troszeczkę więcej. No i jeżeli chodzi o nabłyszczacz, to tak na wagę mogę powiedzieć, że została go mniej więcej jedna trzecia pi razy oko. E, więc no, trzeba mieć tych puszek kilka. E, ale to, co nam zostaje, tak naprawdę bardzo się przyda, bo w sytuacji, kiedy ewentualnie skaleczy nam się ta warstwa o jakieś mocne krzaczory albo gdzieś oprzemy rower o drzewo i przecioramy, gdzie powiedzmy mogą się wydarzyć jakieś właśnie zadziory czy rysy, no to w bardzo łatwy sposób po prostu możemy sobie to naprawić, nakładając po prostu kilka kolejnych warstw na, na te uszkodzenia. Także tak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy. Części są w drodze, więc w następnym odcinku zmontujemy sobie to cudo i zobaczymy, jak wyszło. Także póki co dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!